Witajcie kochani, to Polka w Niemczech, zadowolona, uśmiechnięta, radosna, bo jest wiosna, jest ciepło. Zastanawiam się, po co wzięłam tą kurtkę. Jest tak gorąco, wiecie, że mogłam bez tej kurtki śmiało wyjść. A ty, husbando?
Też. Mam kurtkę, ja mam bluzę.
Też, a ty jeszcze bluzę wzięły. O Jezu.
W domu było zimno, zimniej niż na dwór.
Niż na dworzu.
Cały dzień pracował, no to nawet nie wiedział, jaka była pogoda na dwór.
Jaka była pogoda? Jest pięknie, pięknie.
Jest bardzo ładnie.
Ciekawa jestem, czy u Was też jest tak cudownie, tak ciepło, jak u nas. Jeżeli tak, to piszcie. A w ogóle nawet jeżeli nie, to też piszcie. Wiecie, jak to jest. Ja się z miłą chęcią dowiem, jaka pogoda jest u Was. Bardzo fajny dostałam komentarz od jednej osoby i w tym komentarzu napisała mi ta osoba, że również przyjechała, kobietka napisała mi, że również przyjechała do Niemiec w 2018 roku i że rozumie mnie, jak to jest w ogóle ciężko uczyć się języka, że chodziła na kurs B1, B1, przeszła cały ten kurs i było ciężko zdać go i ona rozumie w ogóle, jak to jest ciężko właśnie z nauką języka, jak to jest ciężko chodzić do szkoły się uczyć i że podziwia właśnie, że chodziłam też właśnie na B2 i że to wszystko poprzechodziłam i tak dalej. Jest bardzo trudne chodzić, uczyć się języka i jeszcze jest o tyle trudniej, kiedy właśnie nie macie do czynienia na bieżąco, tak jak ja nie miałam na bieżąco do czynienia z tym językiem, w sensie nie chodziłam do pracy i jakby mój język tylko był, jak chodziłam do lekarza, jak chodziłam do szkoły, załatwiałam różne sprawy, to ja wtedy miałam styczność z sąsiadami, miałam styczność z językiem niemieckim w takim życiu, powiedziałabym, socjalnym, nie?
No.
Ale nie w takim życiu pracowym, gdzie chodzicie po prostu do pracy każdego dnia chodzicie do pracy i w tej pracy po prostu używacie tego języka. Bo wiecie, jeżeli wy macie możliwość przyjechania do Niemiec i od razu rozpoczęcia pracy, ale wiecie, rozpoczęcia pracy z Niemcami i pod warunkiem, że wy nie rozmawiacie w języku angielskim, tylko komunikujecie się w języku niemieckim, to wtedy tak, to ma to jakby ręce i nogi. Ale jeżeli wy na przykład przyjeżdżacie do Niemiec, a zajmujecie takie stanowisko, że komunikujecie się w języku angielskim, to też wam to nic nie da. Bo to ty tak masz, nie, Pedro?
No, też tak mam. Kiedy pracował z Polską, taki więcej gadał po polsku z pracy. Był zakaz na gadanie po angielsku, to szybciej się nauczyło.
Ale w Niemczech nie.
A w Niemczech nie,
Mhm.
bo też nie pracował tylko z Niemcami, pracował też z Włochy, z holenderski i francuski i dalej.
Z Niemcami. Międzynarodowo, nie? Mhm. I dlatego właśnie nie mówiłeś, nie uczyłeś się tego niemieckiego.
Dlaczego nie się uczył tak do końca tam niemieckiego? Ale na pewno mam nadzieję, jeszcze będę się nauczył.
Tak, ale wiecie co, właśnie tutaj ten komentarz, który dostałam, fajny, właśnie fajnej treści on jest, fajnie jest napisany, bo tam właśnie się wyraża wszystko to, co my, te osoby, które przyjeżdżają na emigrację, czujemy. Bo wiecie, niektórzy mogą powiedzieć, ale łatwo, co ty gadasz? Można przyjechać do Niemiec i w 3 miesiące nauczyć się niemieckiego. Słuchajcie, to nie jest prawda. Wy się...
2 lata minimalne.
Ale też nie.
No.
Ale też się nie nauczycie w 2 lata, żeby mówić tak perfekcyjnie. Naprawdę, słuchajcie, to musi minąć długi, długi czas, żebyście wy zaczęli mówić płynnie. To jest w ogóle... To jest naprawdę trudna, ciężka praca, żeby czuć się swobodnie. Ja nie czuję się do tej pory swobodnie i mimo to, że rozmawiam, mimo to, że każdego dnia używam języka niemieckiego i ja się nie czuję na dzień dzisiejszy też nie wiadomo jak swobodnie i nie wiem, kiedy to nastąpi. Naprawdę nie wiem. I powiem wam, że im dłużej tu mieszkam i żyję i na przykład muszę coś załatwiać albo coś, cokolwiek robię w języku niemieckim, przychodzą nowe znaczenia, nowe słowa, fachowe słowa i ja po prostu widzę, Boże, ile jeszcze nie wiem. Ile jeszcze nie wiem, słów nie znam.
No zawsze jest tak.
No. I zawsze jest tak. I niestety to jest ciężka, ciężka droga. Dlatego ja też mówię, żebyście te osoby, które właśnie przyjeżdżacie do Niemiec albo do jakiegoś innego kraju wyjeżdżacie, to żeby się nie załamywać, że ktoś wam powie, że wy coś źle powiedzieliście. Bo właśnie uwagi w ogóle nie zwracają na to, że wy przeinaczycie coś. Oni się cieszą, że wy rozmawiacie. Oni po prostu się cieszą, że wy próbujecie mówić w języku niemieckim, nie?
No tak.
No. Oni są bardzo zadowoleni. I kiedy słyszą, że wy mówicie w języku niemieckim, to To nawet, powiem wam szczerze, że oni nawet was nie poprawiają. Nie poprawiają was. Czasami to też jest troszkę takie, że chciałoby się, nie? Chciałoby się, a że mnie poprawił i tak dalej. Ale z drugiej strony, wiecie, gdybym ja co chwilę była poprawiona, też by mnie to irytowało.
No tak.
Nie?
No.
Bo byś nie chciał mówić wtedy. Bo wiecie, gdybyście na przykład zaczęli mówić, a teraz taka osoba, która by uważała, że na wszystko wie najlepiej, siedziałaby i na każdym kroku by was poprawiała, to wy byście przestali mówić. Nie chcielibyście mówić. Nic a nic. Także wiecie, niestety no, wyjazd za granicę, emigracja, <laughs> to się wiąże właśnie z tym, że właśnie musicie uczyć się tego języka, jeżeli go nie znacie. I to jest trud, który trzeba wnieść, żeby móc normalnie funkcjonować za granicą. Bo nawet jak w Niemczech jesteście i mimo to, że możecie naprawdę pozałatwiać dużo spraw w języku angielskim, to jednak jeżeli byście chcieli funkcjonować normalnie, to potrzebujecie język niemiecki po prostu. I w tym komentarzu jeszcze było napisane, że to jest właśnie wielki trud tej nauki i tak dalej, i że ta osoba już nie chce się uczyć dalej, że już jej wystarczy. B1 już w ogóle nie chce nic więcej. I ja ją całkowicie rozumiem, bo ja na dzień dzisiejszy też uważam, że ja już nie chcę. Ja już nie chcę chodzić do żadnych szkół. Ja już po prostu nie chcę. Bo wiecie, jak człowiek spędza wiele, wiele lat w szkołach i się uczy, no w ogóle zawodu się uczy, bo uczy się w liceum, na studiach i wiecie, i później, tak jak ja, macie już swoje dzieci, to wam się nie chce chodzić do szkoły i dalej się uczyć. Tylko chcecie się zajmować swoimi dziećmi i chcecie pilnować, nie?
No naprawdę.
Swoje dzieci, żeby one się uczyły. A dlaczego wy macie teraz tracić czas na to?
Na wszystko jest czas na tam życie i na każdego etapu swojego życia ma inny priorytet.
Pora. Tak.
I jesteś stary, no to oczywiście swoje priorytety jest różne niż kiedy był młody.
Jesteś stary, to wolisz sobie chodzić, tak jak my dzisiaj. Jesteśmy starzy, <laughs> młodzi, starzy i lubimy chodzić na nasze spacery i się cieszymy widokami tutaj. I to jest dla nas najważniejsze. A nie chce nam się teraz siedzieć i wkuwać słówek, wiecie.
Ale na drugiej <laughs> stronie życie też ci nauczy I na całe życie będzie się nauczyć, jaki może być lepsza osoba.
Mhm.
I też to wszystko, co się nauczy, jest ważne, bo zapomniałem. <laughs>
<laughs> Tak się zmęczył, że aż zapomniał. Tak?
Zapomniałem, tutaj jest góra i nie jest łatwo chodzić.
No. Wy tego nie widzicie, ale my mamy tu wielką górę, tak. I żeby tu wejść i gadać, to jest w ogóle hu, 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 wyczyn. No ale nieważne, wiecie, ja trzymam kciuki za każdego, kto nawet na jakiś czas wyjedzie za granicę i zaczyna żyć w takim kraju obcym. I naprawdę te osoby, które właśnie wyjeżdżają za granicę albo wyjechały, to wy doskonale wiecie, jakie to jest poświęcenie i ile kosztuje od nas wysiłku. Bo często jesteście krytykowani. Nie dość, że jesteście krytykowani przez, i w większości powiedziałabym, przez osoby właśnie ze swojego kraju, bo na przykład takie osoby, kiedy już wiedzą więcej od was, to się po prostu śmieją. Wytykają was palcami, he, ty tego nie wiesz, ty tamtego nie wiesz, ale to źle powiedziałeś, albo tamto źle, a to powinieneś tak powiedzieć, nie? No i właśnie wtedy macie tak podcinane te wasze skrzydełka, ale też, moi drodzy, sami często jak idziecie na przykład gdzieś do lekarza albo gdzieś na początku, nie? I lekarz do was, ja pamiętam swoje początki, jak krzyczał, nie? On raz powiedział, a ja mówię, Entschuldigung, ich kann nicht verstehen. I wtedy on krzyczał, nie? Bo on myślał, że ja jestem głucha. Wiecie, i to właśnie jest taki odbiór pierwszy, że jak wy po prostu patrzycie tak, wiecie, zdziwieni, on widzi, że wy nie wiecie, o czym gada, to na początku jest taki odbiór, że trzeba do was krzyknąć, tak jakbyście byli głusi. A dopiero potem, kiedy już wiedzą, że wy nie jest to, że wy jesteście głusi, tylko wy po prostu nie znacie tego języka i on musi wam mówić prostymi słowami, żebyście to zrozumieli, albo jakoś wytłumaczyć, to wtedy, moi drodzy, dopiero dociera do nich, że nie trzeba krzyczeć do was. Także też się z takim czymś spotkałam. Także, no wiecie, no nie jest łatwa emigracja. Nie jest. Pedro tutaj przeżył emigrację do Polski. Teraz zobaczcie, ekstra mówi w języku polskim <laughs> dzięki YouTube'owi.
Dzięki YouTube'owi też więcej czas teraz spędzi z rodziną i dużo się nauczył a nie od dzieci.
No. Z rodziną. Mhm. Dzieci.
I to dlaczego teraz lepsze mówię.
Ale dzięki YouTube'owi, bo my musimy powiedzieć, słuchajcie, że dzięki temu, że założyłam ten kanał i Pedro tutaj Też się udziela na kanale, rozmawia właśnie w języku polskim i on właśnie dzięki temu kanałowi, dzięki wam też, bo wy przychodzicie na te filmiki i on dlatego też chce występować, Pedro, to dzięki wam Pedro podszkolił swój język polski.
No to też prawda, no.
Nie? To jest prawda. No. Także... A w ogóle to muszę ci, Pedro, powiedzieć, bo Pedro tak nie zawsze czyta, wiecie, komentarze. Muszę, Pedro, ci powiedzieć, że dostałeś fajne wiadomości, <laughs> że taki jesteś przystojniak, handsome. Tereska tutaj z Ameryki napisała, że handsome, <laughs> że Pedro jest. No, ja też tak uważam.
Ja nie wierzę tego, ale dziękuję bardzo za fajny komentarz.
<laughs> No, Tereska napisała, Ania napisała też, że bardzo ładnie wyglądasz. Także, że no i tutaj brawo też dla naszej fryzjerki, nie?
O, fryzjerka jest fenomenalny.
<laughs>
<laughs> Zobacz, co ona zrobiła z mnie, no to można każdego też korzystać z fryzjerki.
Tak.
Fajna.
Także właśnie tutaj brawa też dla fryzjerki, bo tutaj też jest praca właśnie naszej fryzjerki. Bucik zawiązany. Ach, możemy iść. Przed chwilą biegła sportmenka. Szybko, ale z górki na dół. Tak to można biegać.
Ale też zawsze, kiedy chodziliśmy tutaj, ja zawsze pamiętam, jak to miejsce jest na pewno ładne.
Ładne.
Można podzielić troszkę. Jest na pewno śliczne. <laughs> A Ania tam już lata.
Lecę!
Lecę.
Do kogo mam przylecieć?
<laughs>
Ale ładna pogoda, co?
O, ładna pogoda i ładne miejsce, widok.
Jakie słoneczko.
Jest na pewno pięknie.
Pięknie. Tak czuć taką wolność. Wolność czuć.
<laughs>
Rowerzysta jedzie.
Może chyba...
Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że tutaj powstał pierwszy filmik nasz. Pamiętasz, Pedro?
Pamiętam pierwszy filmik. Nie wiem, czy chyba nawet nie był planowany.
O nie, ja nagrywałam dla Beaty.
I on taki wypadek. A, no.
<laughs> Ja nagrywałam Beacie, jak tu jest pięknie. Chciałam jej pokazać. Nie? Pamiętasz?
Nie pamiętam.
I słuchajcie, tu idziemy. Tak. Ja pokazywałam właśnie mojej koleżance, że tutaj jest tyle jabłonek, że jest tyle właśnie pięknej natury. I my żeśmy tutaj tędy chodzili. I tak pięknie właśnie tu wszystko wyglądało, że nie mogłam się pohamować. I musiałam to wszystko ponagrywać.
Nie?
Ja ci powiem, ja zawsze na moja głowa porównuję to miejsce do miejsca, które mieszkaliśmy.
Tak.
Tutaj z Niemiec też, bo to, tam też było fajne. Są inne takie, klimat kompletnie inny.
Inne. Te dwa miejsca są kompletnie inne.
Każdego ma swoje plus i minus. Tutaj jest bardzo ładne, ale na drugiej stronie cały czas muszę iść na górę, na dole.
Na górkę.
Na pewno są troszkę
Ciężej.
ciężej. A to miejsce, które mieszkaliśmy, było łatwiej, było więcej prosto i było takie więcej takie polo z warzywami i też było takie zwierzęta, konie, <laughs> świnie, taki było taki bardzo taki
Łatwiej było. Z truskawkami. <laughs> Mimo to, że to było miasto.
było miasto i było bardzo country, nie?
<laughs> No. Przecież to był Reutlingen. To było Reutlingen.
Right, ale tam, ja ci powiem, to miejsce Stuttgart, ono jest całe takie. Jest miasto pomieszane z tam polo, z tam country life.
No.
I to też jest fajne, mi bardzo podoba tutaj, jak to jest.
Dokładnie.
Teraz.
Zobacz, Pedro. Chodź zobacz, już są roślinki.
Co to jest na lautem?
Już listki.
Ale ładnie. No.
Ale zobaczcie, jak ekstra. To jest właśnie piękne, kiedy właśnie jest wiosna, nie?
No na pewno ładnie.
Się rodzi nowe życie. Ekstra. Pomyśl sobie, jakbyś na zimę na przykład tracił włosy.
<laughs>
<laughs> Ja wiem, że to nie ma sensu, ale drzewa liście tracą. Ty byś stracił włosy na zimę, a na wiosnę by twoje włosy nowe rosły, takie bujne, piękne.
No. Całe szczęście. Też było fajne.
Jednego roku byś miał blond, drugiego rude, trzeciego czarne. Chciałbyś?
No było troszkę zmienione, było takie fajne chyba.
No. Nie musiałbyś farby i nigdy nie byłoby siwych włosów, zawsze byłyby nowe. Taki stary dziadziuś byś był i jeszcze byś miał piękną czuprynę.
No, to prawda. <laughs>
<laughs>
No.
Ale jest cudownie, co?
Ja ci powiem na koniec. Najważniejsze nie jest włosy, jest co masz na środku głowy.
Nie tylko w głowie, ale co masz w środku tu, w sercu.
Serce. No, no prawda.
Moi drodzy, bo ludzie są tacy niedobrzy, wiecie?
Też prawda.
No, właśnie mówią, że nie ma co się bać zwierząt, a człowieka trzeba się bać.
No.
Człowiek człowiekowi bardziej dokuczy i złego zrobi, niż po prostu taki zwierzak.
To wiesz.
To prawda, to jest natura ludzka.
Nie? Natura ludzka jest jakaś tam.
My jesteśmy wszystko tak.
Szkoda, że tak jest.
O, chyba ludzie są na... Wszystko są na swoje drogę. I wszystko...
A my jesteśmy na różnych poziomach.
Tak, wszystko są na różne poziomy. Są ludzie, które można na pewno myśleć tak. Tam ludzie, które patrzą teraz i są bardzo, bardzo dobre.
I szczęśliwi,
Są ludzie, które kiedyś był bardzo złe i się nauczył. Dostał na łeb po 100 razy i się nauczył. I tak jest życie. I tak się nauczy życie. Jesteśmy tutaj są, każdego na swoje
żeby się nauczyć. Nie wiem. Droga?
drogę. Może drogę.
Jesteśmy na tej drodze.
Jesteśmy na tej drodze i ludzie są na innym poziomie na tą drogę.
Mhm.
I na pewno każdego z tą światu, który będę szukał, będzie znalazł.
<laughs> No.
I zawsze jest ważne się kierować na tą ważną drogę. Jest tylko jedna droga, która ci daje szczęście. I ta droga jest tam.
<laughs> No tak, bo wiecie co?
<laughs>
Powiem wam szczerze, że nic wam nie da szczęścia. Pieniądze wam też nie dadzą.
Nie.
Nie dadzą wam pieniądze żadnego szczęścia. Jeżeli możecie mieć bardzo dużo pieniędzy, możecie mieć wszystko, a nie będziecie szczęśliwi, bo nie będziecie mieć tego najważniejszego.
No.
W środku szczęścia nie zbudujecie pieniędzmi.
To prawda. Żadnego pieniędzy, żadnego popularności, żadnego samochodu, wielkie domu,
Nie. Popularność, pieniądze, nic. No.
nic nie ci daje szczęścia, jak ty nie znalazł prawdziwe szczęście.
Mhm. Nie jesteś w sobie szczęścia. No tak, człowiek musi w sobie znaleźć szczęście. Jak będziecie, słuchajcie, ze sobą szczęśliwi, to wam naprawdę nic więcej nie jest potrzebne. Bo żaden człowiek inny wam szczęścia też nie da. Nie jest w stanie wam człowiek dać szczęścia, pieniądze wam nie są w stanie dać szczęścia, tylko wy sami jesteście sobie w stanie dać szczęście.
No tak, i najlepsze też wiem, kiedy znalazł, co jest najważniejsze, kiedy nawet wszystko jest złe na swoje życie, wszystko stracił i wszystko, co jest od najgorsze masz i nawet z tego jesteś szczęśliwy.
Mhm. O tak.
No, kiedy jesteś na tą poziom, no to na pewno znalazł prawdziwe szczęście sobie.
Kiedy jesteś na dnie. Mhm. No tak, bo wiecie co, kiedy jesteście na dnie, Tak bardzo na dnie, to wtedy dopiero możecie odnaleźć to szczęście. A kiedy jesteście wysoko i wam się wydaje, że wy lecicie, że wy macie wszystko, ale jesteście nieszczęśliwi.
Bo kiedy jesteś wysoki, ty zapomnij, o co jest najważniejsze w tym życiu.
No. Zapominasz, no. Co najważniejsze jest w życiu, dokładnie.
Wszystko się zapomni i nie potrzebuje nikogo i nikt nie jest ważny, tylko siebie.
Nikt nie jest ważny, tylko ja jestem ważna.
Ja. I to na pewno zapomnij, co jest najważniejsze, ale życie jest to perfekcyjne grę i życie na taki przypomnij.
Przypomnij.
I kiedyś będę bardzo zły, albo będę miał taka ciężka choroba, albo swój partnerkę, która kochał czy rzuci, odejdzie, albo siedzi ze mną z więzienia.
O Jezu, żeby mieli. Mhm. Odejdzie. No.
No to kiedy jesteś na tą poziom, albo jesteś na rehabilitacja, albo sanatorium, no to kiedy jesteś na tą poziom, a ty pamięta, co jest najważniejsze i zaczyna się płakać i poprosi o pomogę Boga.
Ojej. <laughs> No.
<laughs> I tak się funkcjonuje.
Bo tak mówi się, jak trwoga, to do Boga.
No.
Ale już koniec tego. Teraz, moi drodzy, przyjmuję ja pałeczkę. O. Możecie jeszcze zobaczyć tutaj. O, tutaj jest pełno w ogóle drewna. Możecie zobaczyć. Tam w ogóle było ognisko robione tam gdzieś. No i tak jest generalnie. Tu jakiś samochód zaparkowany. Ja w ogóle uwielbiam chodzić po tych kamieniach. Uwielbiam tą drogę. Bardzo mi się ona podoba, wiecie. Mogłabym tą drogą, żeby słuchać, jak się idzie, tam mogła tutaj kroczyć każdego dnia, kilka razy dziennie nawet, a nie każdego dnia. Tu w ogóle są też pszczoły, ale już wam nie pokażę. Tam stały pszczoły, ule były. Także dużo tutaj jest różnych rzeczy.
Ale teraz tutaj też mają takie działki i to jest takie rekreacyjne, ale ładne miejsce na pewno widoki i ludzie mają dbane, ale na pewno jest dużo pracy tutaj.
Mhm. Tak. Mhm. Zadbane, tak. Pracy. Mhm.
I jak masz takie działki, takie miejsce, muszę ciężko taki porządek robić.
Ale wiecie co, myśmy na przykład byli na takiej działce na zakończenie Grundschule, pamiętasz?
No.
U Paula w klasie właśnie jednej dziewczynki rodzice mieli taką działkę i byliśmy na tej działce, tam grillowaliśmy, pamiętasz?
No pamiętam.
Ognisko było robione.
No i właśnie fajnie, nie? Że ci ludzie tak się zapraszają, tak inaczej zupełnie niż w Polsce, bo w Polsce czegoś takiego naprawdę nie ma.
Fajne było takie zorganizowane przez szkołę, przez rodziców, no.
Tak, nie przez szkołę, rodziców. Rodzice to organizowali, ale oni zawsze, bo tu jest inaczej.
To super było, fajne.
Rodzice organizują i zapraszają nauczycielkę.
No.
To nauczycielka tego nie... Ona tylko mówi, że coś takiego powinno być, ale to rodzice organizują. Muszę wam pokazać, bo jest tak przepiękny widok tej zielonej, soczystej trawy. I właśnie tutaj, o, zobaczcie tej góry. Ja już wam pokazywałam nieraz, ale po prostu to jest przepiękne. Dlatego musiałam wam jeszcze raz pokazać, jak tu pięknie wygląda. Jeszcze wam pokażę, zobaczcie tutaj oczywiście zachód słońca, jak zawsze, ale drzewo, zobaczcie jakie piękne. Ale ekstra, jakie kolory w ogóle. Bajka. Różowy. Piękny, różowy kolor. Nie wiem, czy wy to widzicie wszystko. Tak jak ja, ale taki biały, biało-różowy taki kolor. Ekstra. Tam konie się pasą. Koniki. O, i to nawet sporo tych koni. Zobacz, Pedro, sporo koni. Poczekaj. Chcę wam pokazać. Ekstra. O, zobaczcie, ale mają fajnie. Dosyć spory wybieg. One nigdy nie przyjdą, nie? Zawsze tam gdzieś sterczą. Można sobie je wołać. Zobaczcie. Dla tych widoków warto tu być i żyć. <laughs> Nie?
No.
No i co, moi drodzy, żegnam się z wami tutaj z pastwiska konnego, z wiejskiego środowiska lub miejskiego, jak chcecie, tak możecie nazywać. Dla mnie to nie jest ważne, wiecie, bo niektórzy mówią, mieszkasz na wsi. Może i mieszkam na wsi, może tak być. W każdym bądź razie do zobaczenia już niedługo. W następnym filmiku przychodźcie, lajkujcie, piszcie komentarze i jeżeli chcecie, to oczywiście możecie mój filmik przesłać dalej. Wiecie, ktoś może sobie na wieczór dla odprężenia, dla tego, żeby was w sen wprowadził. No, także zapraszam was serdecznie. Przychodźcie. Pa, pa.